Dzisiaj nagrywamy, robimy emotkę. Już wiem jaką. Takiego kotka bierzemy, powiększamy. Trochę krzywo. O, teraz prosto. Teraz robimy pyk. Bierzemy mu, dajemy mu pyszczek. Pomniejszamy, żeby było widać, żeby go było widać, ale żeby nie był za duży, za wysoko. O! Krzywo, o, idealnie. Teraz bierzemy oczka. Słodziutkie będą pewnie. Gdzie te oczka? Słodkie. O, tutaj. Słodziaki, prawda? I teraz patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. <laughs> Bierzemy to. Zjeżdżamy na dół. Bierzemy to. Powiększamy. Pomniejszamy to znaczy. O, także robię sobie fotę. Ale to nie będzie taka normalna fota. Teraz lecimy w dół, że on ma tu łapkę. <laughs> Trochę to poprawimy. Fyk, fyk. Tu to damy. Łapkę tu. Hop. Mordka trochę. To odsuniemy, żeby poprawić pyszczek. Pyszczek powiedziałam. Muszę wszystko zepsuć, żeby poprawić pyszczek. Nie wiem, czemu to tak jest stworzone. Teraz to tu. Łapka tu. No i co? A jeszcze zapomniałam o najważniejszym. Nie. To usuwamy. I dajemy sigmowe. Teraz to usuniemy. Oczka trochę niżej, żeby było ładnie. Zniszczyłam je niechcąco. Więc postawimy znów. Takie same słodkie. O, pyk. Idealnie. I wkładamy znów okulary. To jest sigmowe. Sigma. No i mamy kotka. A jeszcze zapomniałam, bym trochę odrobinę powiększyć. Łapkę też odrobinę powiększyć. Zostaw okulary na miejsce. Powiedziałam, zostaw okulary. Pyk. Chodzi mi o tą łapkę, żeby ona była tu. No i mamy gotowego kotka. Zdjęcie całe zobaczycie na Instagramie, na YouTubie. No i co? Pa!